I za co wypijem?
Ha! Niełatwo wybrać. Tyle lat razem. W zdrowiu i w chorobie. W szczęściu i w nieszczęściu.
Postarzeć się człowiek zdążył.
Dzieci odchować.
Albo zmajstrować. Nie jedno się działo.
Normalna, zdrowa rybka może zgwałcić wielorybka.
Panie kapitanie, ja Maciej Zawada melduję zakończenie dyżuru.
Dopiero coś wyjechał.
Radzę, nie radzę, nie radzę. Wysiadasz, ty też wysiadasz, kierowca. A, dobra.
Prawo skręcimy czego? Do BMW.
Łapy!
Stoi, stoi.
Górę! Górę, policja! Na glebę, kurwa! Gleba!
Ej, strzeliłeś? No tak. Patryk.
Marcin Piotrowski!
Jebał pieska, narka, kanarek, słowika, słowik, salamandrę, salamandra, byka.
Zamknij pizdę, śmieciu.
Nigdy nie zginie stolica, nigdy nie zginie.
Nigdy nie zginie. Stolica nigdy nie zginie.